Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Kwadrans Wiedzy o fotowoltaice. To będzie wyjątkowy odcinek, ponieważ ujawnię w nim sekret, w czym tkwi fenomen fotowoltaiki, dlaczego tak szybko się rozwija, dlaczego tak szybko przybywa paneli wszędzie wokół nas i to nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Dlatego oglądaj koniecznie do końca i zaczynamy! Zanim przejdziemy do ujawniania sekretu, w czym tkwi fenomen fotowoltaiki i dlaczego w ostatnim czasie tak szybko się ona rozwija w naszym kraju i nie tylko, bo to jest mega trend światowy. Wszystkie kraje świata tak naprawdę prześcigują się w tempie montowania paneli fotowoltaicznych. Ale dlaczego tak się stało, że, że tak właśnie jest? Żeby to zrozumieć, musimy się trochę cofnąć w historii fotowoltaiki. W jednym z pierwszych odcinków Kwadransu Wiedzy o fotowoltaice mówiłem o tym, że cena paneli fotowoltaicznych w ciągu ostatnich czterdziestu lat spadła stukrotnie. To jest niewiarygodny spadek ceny i to spowodowało, że, że tak wiele właśnie osób zaczęło się tym interesować. Ale to nie, nie tylko chodzi o to, ponieważ oprócz tego, że cena paneli fotowoltaicznych spada, to również sprzęt jest coraz lepszy, jest technologicznie coraz lepiej dopracowany. Panele mają coraz większą sprawność. Z metra kwadratowego dachu jesteśmy w stanie uzyskać coraz więcej energii. Energii, która oczywiście jest z roku na rok coraz droższa i z tego też powodu zwiększonym zainteresowaniem cieszy się fotowoltaika. Więc jest tak naprawdę dużo przyczyn, dlaczego tak bardzo intensywnie nie tylko Polska, ale wszystkie kraje świata montują panele fotowoltaiczne. Żeby trochę Tobie ten kontekst przybliżyć, nie tylko polski, ale również światowy, to chciałbym Tobie pokazać grafikę, taką wizualną grafikę, która doskonale obrazuje, jak rozwijała się fotowoltaika w poszczególnych krajach. Więc w tym momencie zapraszam Cię do obejrzenia trzyminutowego, to będzie tak, historia fotowoltaiki w trzy minuty. Zapraszam na film.
Ja do tej infografiki dodam parę słów swojego komentarza, bo myślę, że dodam tu parę ciekawych ciekawostek. Jak widzisz, w latach osiemdziesiątych jedyne dwa kraje, które produkowały energię elektryczną ze słońca, to były Stany Zjednoczone i Wielka Brytania. Stany Zjed- Stanom Zjednoczonym w ogóle przypisuje się wynalezienie fotowoltaiki. Pan, który się nazywał Charles Fritz, pod koniec dziewiętnastego wieku wynalazł ogniwo fotowoltaiczne i od tego to się wszystko zaczęło. Dlatego Stany jako pierwsze na świecie miały ten wynalazek, jako pierwsze na świecie produkowały energię ze słońca. I jak widać teraz na wykresie, w latach dziewięćdziesiątych, przynajmniej na początku tych lat, no dominowały na świecie. Nie było żadnego innego kraju, który mógłby dorównać Stanom pod względem energii wyprodukowanej ze słońca. Ale tak jak widzisz na tym wykresie, wszystko się bardzo dynamicznie zmienia i tutaj jeszcze niejedno przetasowanie nastąpi, które na pewno Ciebie zaskoczy, bo ja kiedy widziałem ten wykres pierwszy raz, no to byłem zdziwiony, jak, w jaki sposób ta fotowoltaika się rozwijała na świecie. Jak widać w tym momencie przyspiesza bardzo mocno Japonia. W dwutysięcznym roku, można powiedzieć, początek lat dwutysięcznych należy zdecydowanie do Japonii. Tutaj moc, moc przyłączonych paneli fotowoltaicznych robi swoje. Niemcy też są jednym ze światowych liderów produkcji energii ze słońca. Pod koniec lat dwutysięcznych, jak widać, Niemcy były krajem numer jeden na świecie, jeżeli chodzi o produkcję energii elektrycznej ze słońca. Swoją drogą Niemcy mają też wspaniałą markę Kusel, która, która powstała w Niemczech. Później wykupili ją Koreańczycy, ale nadal chwalą się, że to jest panel zaprojektowany w Niemczech. Ale jak widać, Stany nie odpuszczają. No i Chiny, tutaj weszły do gry Chiny, które tak naprawdę nie mają sobie równych. dziewięćdziesiąt procent paneli fotowoltaicznych powstaje w Chinach. Jeżeli chodzi o ogniwa krzemowe, no to, to tutaj prawie sto procent powstaje w Chinach. Drugim krajem na świecie, gdzie to powstaje, są Stany Zjednoczone, ale tam w o wiele mniejszym stopniu, więc jak widzisz, na koniec dwa tysiące osiemnastego roku Chiny były największym producentem energii elektrycznej ze słońca i to wcale mnie nie dziwi, ponieważ Chiny są też największym producentem, tak jak wspomniałem, paneli fotowoltaicznych i ogniw krzemowych, więc są numerem jeden i według mnie będą jeszcze długo, bo potencjał tego kraju jest po prostu zadziwiający i tutaj myślę, że większość ludzi się ze mną zgodzi.
Ja specjalnie przystopowałem tą listę, ale teraz już odchodzą nam te kraje najlepsze, które najwięcej produkują i pokazuje nam się lista top pięćdziesiąt krajów na świecie, które produkują energię ze słońca i pokazuje się też produkcja roczna na koniec dwa tysiące osiemnastego roku. Polska jest na tej liście, ale jest bardzo daleko, bo dopiero w ostatniej dziesiątce znaleźliśmy się za krajami takimi jak Rumunia, Ukraina, więc to też trochę mnie zdziwiło. Ale dwa tysiące osiemnasty rok to był taki rok, gdzie jeszcze ten rozwój fotowoltaiki w Polsce nie odpalił. Za przełomowy rok uważa się dwa tysiące dziewiętnasty i bardzo żałuję, że nie mam takich danych za rok dwa tysiące dziewiętnasty, no a tym bardziej za dwudziesty, ale myślę, że jak w, na koniec dwa tysiące dwudziestego obejrzymy sobie taką grafikę, takie podsumowanie, to na pewno Polska będzie się pięła w górę, ponieważ te panele fotowoltaiczne w naszym kraju są na dzień dzisiejszy bardzo intensywnie montowane, ta moc bardzo szybko rośnie. Mam nadzieję, że historia fotowoltaiki przedstawiona w trzy minuty się Tobie podobała, a przede wszystkim rzuciła światło na ten wyścig fotowoltaiczny, z którym mamy do czynienia. Jak widzisz, za mną pojawił się panel fotowoltaiczny. To jest, to jest urządzenie, które jest dla większości ludzi nowością. Tak samo jak początki telefonów komórkowych czy początki telewizorów. Wszystkie takie technologiczne nowinki na początku spotykają się z niepewnością, niechęcią, brakiem przekonania, ale z czasem, jak coraz większa część społeczeństwa przekonuje się do nich, staje się posiadaczami tych urządzeń, no to później już coraz szybciej zaczyna się też reszta ludzi do tego przekonywać, więc myślę, że mamy już w Polsce na dzień dzisiejszy z czymś takim do czynienia, ponieważ już ponad sto tysięcy ludzi w Polsce ma swoje własne elektrownie na dachu i, no i sąsiedzi czy znajomi oczywiście patrzą na to, Pytają, ja też wśród swoich klientów często słyszę, że jak ktoś zamontuje sobie takie panele na dachu, to co chwilę ma zapytania od znajomych, czy to naprawdę działa, czy to naprawdę produkuje prąd. Taki panel fotowoltaiczny to jest po prostu idealny pracownik. On pracuje od wschodu do zachodu słońca codziennie, nie narzeka, nie strajkuje, przez dwadzieścia pięć lat bez żadnej obsługi leży na Twoim dachu i każdego dnia produkuje dla Ciebie energię elektryczną. Sekret fotowoltaiki składa się tak naprawdę z wielu czynników. Ja już do tej pory wymieniłem ich wiele. To, że technologia jest znana już od czterdziestu lat. To, że ta technologia w ciągu ostatnich czterdziestu lat staniała stukrotnie. To, że widzimy u sąsiadów, u znajomych, jak to działa i nabieramy przekonania. To, że już nie jest to taka nowinka, jak była pięć lat temu, tylko już jest to coś bardziej znanego, bardziej codziennego. Ja osobiście mam takie przekonanie, że za trzydzieści lat takie panele fotowoltaiczne będą na każdej możliwej powierzchni, będą już technologicznie bardziej zaawansowane, bardziej płaskie, bardziej ładne, ale na ten moment to, co jest dostępne na rynku, już jest na bardzo, bardzo dobrym poziomie. Dlatego uważam, że każdy, kogo na to stać, powinien zamontować sobie instalację fotowoltaiczną, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym roku jest to jedna z najlepszych inwestycji. Na pewno stopa zwrotu jest lepsza niż w nieruchomościach, na pewno jest to pewniejsza inwestycja niż giełda, niż jakakolwiek lokata bankowa, więc jeżeli posiadasz środki na przykład na lokacie, no to wielu pewnie doradców finansowych zgodzi się ze mną, że lokata to jest w pewnym sensie marnowanie kapitału, a inwestycja w panele fotowoltaiczne to jest najlepsze możliwe wykorzystanie tego kapitału, jeżeli nim dysponujesz. Jeżeli nie dysponujesz kapitałem, a masz na przykład zdolność kredytową, to to jest najlepsza możliwa rzecz, dla której możesz się zadłużyć. Ja też zaciągnąłem opinii doradców finansowych, którzy się na temat fotowoltaiki wypowiedzieli. Nie należy takiego kredytu na panele fotowoltaiczne traktować jako konsumpcję. Jest to po prostu dobra inwestycja, która obniży Twoje koszty energii elektrycznej w Twoim domu w perspektywie następnych dwudziestu pięciu lat. Oczywiście Ty odczujesz te skutki lepszego cash flow, lepszego przepływu pieniędzy w swoim domu, odczujesz już w ciągu pierwszych kilku lat, ale przez dwadzieścia pięć lat będziesz czerpał korzyści z tej inwestycji. Dlatego jeżeli jeszcze się zastanawiasz, jeżeli jeszcze nie jesteś do końca przekonany, to serdecznie zapraszam Ciebie do kontaktu. Doradcy SUN PRO na pewno chętnie opowiedzą Tobie więcej szczegółów, wycenią, przygotują indywidualną wycenę na Twój dom, pod Twoje zużycie energii, na takim sprzęcie, który dla Ciebie będzie najbardziej odpowiedni i na pewno będziesz z tej inwestycji zadowolony, ponieważ ja osobiście nie znam osoby, która byłaby z tej inwestycji niezadowolona. Bardzo dziękuję Tobie za uwagę. To był piętnasty odcinek Kwadransu Wiedzy o fotowoltaice. Jak powiedziałem na początku, jest to odcinek wyjątkowy z tego względu, że wtajemniczyłem Cię jakby w sukces fotowoltaiki. Myślę, że dosyć dokładnie objaśniłem w tym filmie, na czym ten sukces fotowoltaiki jest oparty i z czego on wynika. Ale jest ten odcinek wyjątkowy też z innego względu, ponieważ jest to ostatni odcinek pierwszego sezonu Kwadransu Wiedzy o fotowoltaice. Jestem bardzo dumny z tych piętnastu odcinków, które udało mi się nagrać. Włożyłem w to ogrom pracy. Bardzo dziękuję wszystkim za pozytywne reakcje. Cieszę się, że, że, że jest ta praca moja doceniona. Ale jak wiecie dobrze, zbliżają się wakacje, więc ja też wybieram się, mam pewne urlopowe plany i w trakcie lata niestety nie będę w stanie tych odcinków nagrywać, no bo doba niestety nie jest z gumy. Wracam z kwadransem już we wrześniu, po wakacjach, więc na pewno się jeszcze zobaczymy. Czekajcie cierpliwie i we wrześniu na pewno pojawią się kolejne odcinki Kwadransu Wiedzy o fotowoltaice. A na koniec, na pożegnanie wrzucam jeszcze kilka fajnych ujęć naszych instalacji fotowoltaicznych. Trzymajcie się i do zobaczenia już po wakacjach. Hej!